Witajcie kochani w 10. dniu naszego wyzwania. Mam nadzieję, że nie tylko dni kalendarzowe przybliżają nas do Świąt Bożego Narodzenia, do tej radości, ale też przebywanie ze sobą dzień po dniu, budowanie tej bliskości, budowanie też bliskości z Jezusem, przybliżanie naszym dzieciom tego, kim jest Jezus, co dla nas zrobił, jakie to ma znaczenie dla naszego życia. Mam nadzieję, że to również przynosi nam dużo radości, owoców, że widzimy, jak zbawienie się staje udziałem naszych domów i że to też sprawia, że nasza radość się potęguje i będzie mogła całkowicie w Boże Narodzenie wybuchnąć. I kochani, dzisiaj tytuł, który był właściwie użyty w Ewangeliach tylko raz, to jest tytuł Syn Maryi. Dzisiaj też w Kościele katolickim szczególnie patrzymy na Maryję, jest 8 grudnia i chcemy popatrzeć na jej postawy, na pewne jej sekrety tego, jak przyjąć Słowo Boże, jak przyjąć obietnicę, jak sprawić, żeby Słowo się właśnie mogło stawać ciałem. Czyli żeby Słowo Boże, obietnica stawała się rzeczywistością. Piękny temat. Zatem zaczynamy, zapraszam. Ten tytuł został użyty przez współmieszkańców miasta Nazaret, z którego pochodził Pan Jezus. I użyty został właściwie na taki dowód w sumie tego, że co myśleli o Jezusie tamtejsi ludzie, jego współmieszkańcy. Czy widzieli w nim Boga, czy widzieli w nim właśnie nadzwyczajnego kogoś, kto przyszedł, czy spodziewali się po nim, że to może być obiecany Zbawiciel? No właśnie się okazuje, że nie. Widzimy w fragmencie właśnie Ewangelii Świętego Marka w 6 rozdziale na początku taką właśnie historię, że Jezus przychodzi do Nazaretu, chce w szabat głosić w synagodze i wielu słuchających go się dziwiło i mówiło: skądże to ma? Co to za mądrość została mu dana? I takich nadzwyczajnych cudów dokonuje. Czy nie jest on cieślą, synem Maryi?
No właśnie. Jezus nie znalazł wiary wśród swoich współmieszkańców miasta, tak? Swoich być może też bliskich znajomych z dzieciństwa, czy ludzi, którzy po prostu byli jego sąsiadami najbliższymi. I wiemy dalej, że tam się nic nie wydarzyło, że ta niewiara to właśnie widzenie Jezusa tylko jako dziecka, jak Maryi, jako dziecka Józefa, który był cieślą, a Jezus też przejął po nim ten fach, doprowadziło do tego, że Jezus nie mógł dokonać tam żadnego cudu. I tylko kilku chorych uzdrowił, kładąc na nich ręce. I dziwił się ich niedowiarstwu, potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. To czytamy w 6 rozdziale od 1 do 6. I kochani, chcę popatrzeć szczególnie na tego syna Maryi dzisiaj, jako że mamy pewien dowód na to, że Pan Jezus został przez Maryję i Józefa naprawdę przyjęty jako dziecko. Że oni traktowali go jak każde zwyczajne dziecko, że żył normalnym życiem, tak, że może grymasił przy jedzeniu, że Pan Jezus był może też czasami nieposłuszny, niesforny, tak, był żywym, ciekawym świata dzieckiem. Może nie wyróżniał się szczególną jakąś wiedzą, inteligencją, nie wystawał z tłumu, tak? Stąd to zdziwienie i stąd to odrzucenie też jego współtowarzyszy, współznajomych, współmieszkańców miasta. I mamy taki też piękny dowód na to, że Maryja naprawdę przyjęła Jezusa. Przyjęła go jako swojego syna. Co za tym idzie, Maryja przyjęła obietnicę, bo każdy Żyd, czytając pisma Starego Testamentu, wiedział, że jest obietnica dla każdego z nich, dla każdego Żyda, obietnica, że przyjdzie Mesjasz. I Maryja miała tą niesamowitą radość i ten zaszczyt, że była pierwszą, która dowiedziała się o tym, że ta obietnica się wypełni wkrótce i miała tą pewność tego, że to się wypełnia, bo po prostu to się też działo. Działo się to po prostu w jej życiu. I Kiedy <clears throat> przychodzi anioł, jest moment zwiastowania, o czym czytamy w Łukaszu w pierwszym rozdziale. Ja tylko przytoczę dwa zdania, 37 i 38 werset. Przychodzi anioł, obwieszcza jej tą radosną wiadomość, że poczniesz, urodzisz syna, nadasz mu imię Jezus, będzie on wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego. I Maryja tego wszystkiego słucha. Zapytała się tylko, jak mi się to stanie. Możecie cały ten fragment też właściwie z dziećmi przeczytać. I będzie nazwany Synem Bożym. Ale ten Syn Boży nie został rozpoznany, tak jak widzimy w poprzednim fragmencie. Dlatego bowiem dla Boga nie ma bowiem nic niemożliwego, bo chwilę wcześniej też jest mowa o Elżbiecie. Anioł mówi to o tym, co tyczyło się i Elżbiety, i zarówno tego, co tyczyło się narodzin Jezusa. I Maryja odpowiada: jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. I kochani, tego byśmy chcieli, żeby się działo w naszym życiu według Bożego Słowa. Żeby te obietnice, które Pan Bóg zawarł w swoim słowie, w Biblii, po prostu, żeby się stawały ciałem, żeby nam się działo według tego słowa, które czytamy. Bo jeśli czytamy i możemy czytać z dziećmi, tak, fragmenty dotyczące tego, żeby nie lękać się, żeby żyć w odwadze. Mamy mnóstwo obietnic dotyczących życia w obfitości, życia w zdrowiu, życia właśnie bez lęków, odwadze. Mamy zapewnienia Bożej miłości, mamy zapewnienia Jego opieki, mamy zapewnienia Jego właśnie takiej wszechmocy, wszechpotęgi. I popatrzcie dzisiaj właśnie, jako takie zadanie domowe, nasze domowe z dziećmi. Popatrzmy na fragmenty Słowa Bożego, zapytajcie dzieci, które właśnie słowa są dla nich ważne, które poruszają ich serca. I narysujcie dzisiaj takie serca na kartce i wytnijcie je i zapiszcie to słowo na tych kartkach. Niech one będą blisko, tak? Możecie je mieć w kurtce, możecie je mieć na biurku, możecie je mieć wśród zabawek, którymi dzieci się bawią najczęściej. U mnie to pewnie będą klocki.
gdzie po prostu będziecie mogli sobie przypominać, bo Maryja przyjęła tak przez postawę taką, że tak, zrobię, chociażby to się miało dziać nie tak, jak ja sobie to wyobrażam. Jestem służebnicą i niech mi się stanie według Twego słowa. I chcemy, żeby się działo według Bożego Słowa w naszym życiu. Jest taka też piękna postawa Maryi, kiedy do żłóbka przychodzą pasterze, opowiadają o tym, co się po prostu działo, że aniołowie przyszli, obwieścili im tą dobrą wiadomość i że też objawili im, kim będzie Jezus. I oni tą radość przyszli wyrazić do żłóbka. Maryja jest napisane, to czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza, drugim rozdziale, w 19 wersecie. Znaczy Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. I ten zabieg z serduszkiem ma dzisiaj właśnie nam trochę pomóc rozważać te słowa w sercu. I każdy z nas, kto czyta Słowo Boże, widzi, jak te fragmenty też właśnie w nas pracują, mają szansę do nas wracać, kiedy tego potrzebujemy, to Duch Święty się nimi posługuje, zapisuje w nas te obietnice, te fragmenty. Kiedy się ich też uczymy na pamięć, to je sobie zapisujemy i Duch Święty może sprawiać właśnie, że będzie ożywicielem tego słowa w nas i że będzie też sprawcą tego słowa w nas, że ono się będzie stawało ciałem. Ucieszcie się dzisiaj obietnicami, które Bóg nam daje. Też popatrzcie na tę postawę Maryi. Podziękujcie Bogu za to, że też dał nam taki przykład, na który możemy patrzeć i widzieć, jak rzeczywiście Słowo się może stawać ciałem w naszym życiu. Dziękuję Wam bardzo za każdy komentarz, za każdą też wiadomość prywatną do mnie, w której piszecie, co się dzieje u Was. Bardzo mnie to cieszy i zachęcam Was, wyrażajcie częściej to, dzielcie się tym, co się dzieje u Was w domach i błogosławię Was. Do zobaczenia jutro.